Hej, dzisiaj robię domek dla Patty Dog, ponieważ jest moją najaktywniejszą osobą. Ogólnie ja już zrobiłam tyle. To jest dla twojego dla pieska, bo chciałam zrobić pieska, ale jednak no nie. Dla kotków. Dla kotków. Damy tutaj takie krzesłonko i damy mu... Ogólnie to nie jest cały pokój jego, tylko po prostu wiecie o co chodzi, po prostu wypoczynkowy taki. Damy o takie zabaweczki twojemu kotku, twojemu pieskowi. O, to jest dla kotków, takie, no dla kotków. O, takie. No i ogólnie zrobiłam dla ciebie postać. Bo po prostu przedtem nagrywałam, ale po prostu problem techniczny był. To jest twoja postać. O Jezu, sorka. I teraz szukam takiego obrazu, czy tam telewizora, nie wiem. Teraz szukam telewizora może. I pieska oczywiście dla ciebie. Pójdziemy po pieska dla ciebie. Tylko najpierw skończymy domek robić. Aha, ominęłam pewnie ten... O, tu jest. Telewizor. Damy to. O. Takie dla pieska. Albo takie dla pieska, bo wiecie, pieski bardzo lubią takie rzeczy. To jest dla siebie. I dobra, to już są bardziej dla takich dzieci. Jakby to powiedzieć, to zrobię ci domek, ale bez kuchni. Będzie łazienka, ale nie będzie kuchni. Albo zrobię kuchnię taką minimalną. Tutaj będzie taki twój pokój ćwiczeń. W sensie po prostu jakbyś po prostu ogólnie taki ćwiczeniowy, w sensie, że po prostu ćwiczysz i tak dalej, i tak dalej. No to damy ci tak, takie deseczki. To i wiecie co, w sumie to damy tu, ten telewizor. Nie. Po prostu z telewizora stąd. Czekajcie, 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 czekajcie. Po prostu tak. I damy takie coś, o. I lepiej.
Dobra. To jest to. I damy ci jeszcze taką szafkę. Na tej szafce będą różne takie rzeczy, że wiesz, do jogi czy coś i tak dalej. O. Na przykład o, ciężarki. Czekajcie, taki, taki. Oj, no tak, tak. I tak. O, tu ci dam na przykład, nie no, bieżni nie. Bieżni ci nie dam. O, za bardzo dużo. Mało tutaj takich rzeczy nawet. Nawet. Tutaj takie hantelki. O. Dobra, tutaj dam takie duże. I tutaj damy różne takie maty. Albo tutaj damy, kurde, maty, maty i maty. I znowu mata. Ale w sensie, że wiecie jaka mata. Nie ta co śpiewa. Widzicie, czy taką. O. Okej. Dobra. Damy ci może taką piłkę i taką. Możemy dać ci takie coś. Też albo nie. Dobra, nie, jednak nie. Macie to, o, damy ci taki rowerek. Dam ci taką trampolinę. Tak to, o, zobaczcie, to będzie na przykład tak. Okej. O, jary. Ej, właśnie odkryłem jakiś sekret. Właśnie przez was odkryłem jakiś sekret. Zrobicie tak. Nie, tak. I patrzcie. O my god. Odkryliśmy razem wszyscy sekret. Tak. Ej, zobaczcie, ej, zobaczcie, patrzcie, czekajcie, patrzcie. Wiecie?
Ej, Jesus. Ej, nie wiem, jak to się stało. Odkryliśmy właśnie sekret. Ale dobra. Ja tu jeszcze zrobię tak, że po prostu jeszcze wejdźmy tu. Zrobimy taki strój sportowy. Aha, już mam jeden taki. Jak to powiedzieć. Ten poświęcimy. I robimy ten ćwiczeniowy. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Okej. Może. Dobra, damy spodnie. Nie, dobra, nie wiem, co tu dać. Dobra, czekajcie. Dobra, w końcu mam, ale zastanawiałem, czy zostawić tą bluzę, czy nie. Po prostu, czekajcie, gdzie jest to? O, tak. To było, czy tak? Ale chyba tak, więc dobra. Jest, wychodzimy. Mamy to. Ha, no tak, misaczek to już musimy sami wziąć. Chodzimy tu. Tu. Bierzemy.
O, taki wieszaczek. Wiecie, taki. Tak. O. I proszę bardzo. Nie wiem, co tutaj się dzieje, ale okej. Okay. Chodzi, idziesz tu, tu odkładasz. <clears throat> Kładziesz tu, tu sobie robisz. O. Ćwiczysz. Aha, dobra, bo tutaj coś. O. Już tak. Tak, tu. Tu, tak, tak, tak. Tak, dobra. Tu tak, tak, tu tak. Powiedzmy, że ty robisz jogę, ok? Ej, zobacz, to może nie mogę żarć, nie? Szybko, szybko, szybko. Okej, wiecie co? Jutro zrobię part 2. Już mi się kończy czas, bo miałam taki limit troszkę czasu. Ale póki co to wygląda to tak. Widzimy się jutro. Bye!